Żeby złożyć wniosek o prefinansowanie, klient powinien posiadać zaświadczenie o dochodzie, który uzyskuje się odpowiednio albo w Urzędzie Miasta, bądź w gminnych ośrodkach pomocy społecznej. I wraz z tym zaświadczeniem o dochodach musimy też również złożyć umowę podpisaną z potencjalnym wykonawcą. Co ważne, to wykonawca powinien istnieć minimum rok na rynku. Sprawdza się to w dokumentach rejestrowych danej firmy, bądź firma powinna zrealizować minimum 5 inwestycji, aby mogła być zakwalifikowana do tego, żeby WFOŚ wypłacił część zaliczki na konto właśnie wykonawcy. Jeżeli klient zdecyduje się na taką inwestycję, może całą inwestycję od momentu pozyskania pieniędzy na taką dotację, po jej rozliczenie, złożyć firmie, która się tym fachowo zajmuje.